dwudziestego trzeciego lutego. Opowiadanie pod tytułem Domek. Pewien mieszkaniec miasta postanowił sprzedać swój odziedziczony po rodzicach wiejski domek. Mężczyzna spotkał zaprzyjaźnionego dziennikarza, który lubił czasami pisać wiersze. Poprosił go o napisanie ogłoszenia, aby zamieścić je w gazecie, a także w internecie. Chcę sprzedać chatę, którą mam na wsi. Napiszesz mi dobre ogłoszenie o tym? Poeta napisał. Sprzedam ładną posiadłość, gdzie o świcie śpiewają ptaki. Otacza ją zielony las, przez który płynie potok z czystą i połyskującą wodą. Wschodzące słońce zagląda do środka przez okna. Dom ma werandę dającą rześki i relaksujący cień. Wieczory urozmaicają świerszcze i gwiazdy. Jakiś czas później poeta spotkał przyjaciela i zapytał. I co, sprzedałeś ten domek na wsi? Nie, odpowiedział. Zmieniłem zdanie. Kiedy przeczytałem napisane przez ciebie ogłoszenie, zrozumiałem, że posiadam skarb. Często nie doceniamy posiadanych przez siebie rzeczy, próbując uchwycić fałszywe wizje szczęścia roztaczane przez telewizję. Rozejrzyj się dzisiaj wokół siebie i doceń to, co masz. Swój dom, swoją rodzinę, przyjaciół, na których możesz policzyć, zdobytą wiedzę, dobre zdrowie i wiele innych wspaniałych wartości, które są Twoimi najcenniejszymi skarbami.